Cześć. Czy uczycie się języka polskiego? Czy studiujecie język polski? No właśnie, jaka jest różnica w języku polskim między czasownikami studiować a uczyć się? Bardzo często moi uczniowie mówią, że studiują język polski. Można studiować język polski, ale to oznacza, że robicie to na uniwersytecie, jesteście studentami i język polski to jest wasz kierunek studiów. Na przykład ja kilka lat temu studiowałam język polski, a dokładnie studiowałam polonistykę, czyli filologię polską. Więc uważajcie, bo jeżeli coś studiujecie, to znaczy, że to są studia na uniwersytecie albo w jakiejś innej szkole wyższej. Więc można studiować język polski tak samo jak można studiować medycynę, administrację, pielęgniarstwo, psychologię, historię, więc kierunki studiów. I możecie studiować na uniwersytetach, w jakichś szkołach wyższych. Studia mogą trwać dwa lata, trzy lata, pięć lat, w zależności od trybu. Więc uważajcie i sprawdźcie, czy na pewno studiujecie język polski, jeżeli, jeżeli mówicie, studiuję język polski. E, więc jeżeli nie możecie powiedzieć, że studiujecie język polski, bo nie robicie tego na uniwersytecie, bo to nie są studia, bo już nie jesteście studentami, to oczywiście możecie powiedzieć, że uczycie się języka polskiego. Więc albo robicie to sami, albo chodzicie na zorganizowany kurs językowy, wchodzicie na kolejne poziomy, może uczycie się w ramach tandemu, może uczycie się przez internet, może uczycie się jakoś nieformalnie. Można się uczyć na różne sposoby, ale w odróżnieniu od studiowania to nie są studia w szkole wyższej. Więc większość na przykład moich uczniów nie studiuje języka polskiego, ale uczy się go na kursach, sami, w ramach tandemu, przez internet, w ten, w ten sposób. Oczywiście uczyć się można też innych rzeczy. Możemy się uczyć języków obcych, możemy się uczyć programowania, możemy się uczyć gotowania, możemy się uczyć tańca, możemy się uczyć wszystkiego i przez całe życie. Więc pamiętajcie, zdecydujcie, która sytuacja dotyczy Was. Czy faktycznie studiujecie język polski, czy może języka polskiego się uczycie? A jeżeli nauczycie się go dobrze, to może potem będziecie mogli studiować na jakiejś uczelni wyższej w Polsce. I z tym czasownikiem uczyć się jest jeszcze jeden problem. I ten problem jest tutaj. Chodzi o to się. Moi uczniowie bardzo często mówią, że uczą języka polskiego. I to jest jak najbardziej poprawne, jak najbardziej poprawne gramatycznie, ale jeżeli ktoś mówi, że uczy języka polskiego, to ja wtedy pytam, aha, to znaczy, że jesteś nauczycielką, że to jest twoja praca, że jesteś nauczycielem. No nie. Wtedy okazuje się, że ta osoba nie jest nauczycielem. Wtedy okazuje się, że ta osoba uczy się języka polskiego.
Więc bardzo uważajcie na się przy tym czasowniku, bo na przykład ja jestem nauczycielką i ja uczę języka polskiego, ale wy prawdopodobnie nie jesteście nauczycielami i uczycie się języka polskiego. Więc teraz uczycie się, może za kilka lat będziecie uczyć języka polskiego innych. E, więc podsumowując, uważajcie na te dwa czasowniki, studiować i uczyć się. Studiujemy coś, gdy jesteśmy studentami na uniwersytecie albo na jakiejś innej, w jakiejś innej szkole wyższej. Możemy studiować język polski, tak samo jak możemy studiować medycynę, historię, zarządzanie, ekonomię i inne kierunki. A jeżeli uczymy się czegoś, robimy to sami, robimy to na kursach, robimy to w tandemie, yy, robimy to w sposób zorganizowany, niezorganizowany, przez internet, na różne sposoby. Yy, różnica jest taka, że to są studia, a tutaj prawdopodobnie mamy kursy. I gdy uczycie się, uważajcie, upewnijcie się, czy uczycie się, czy uczycie. Jeżeli jesteście nauczycielami, to uczycie, a jeżeli jesteście uczniami, chodzicie na kursy, wy rozwijacie na przykład swój język polski, to uczycie się. I jeszcze ostatnia informacja, o tym nie powiedziałam, ale to też jest bardzo ważne, yy, jakich przypadków używamy z tymi czasownikami, bo to są inne konstrukcje gramatyczne. Więc możemy studiować coś. Co studiujesz? Studiuję język polski, filologię polską, studiuję polonistykę. Czego się uczysz? Uczę się języka polskiego, uczę się języka ukraińskiego, uczę się różnych języków obcych. Więc na dzisiaj to wszystko. Życzę Wam miłej nauki języka polskiego.